Siemanko widzowie, w kolejnym vlogu u mnie na kanale. Jak widzicie, siątki już tu nie ma. Gdzie lecisz? Bo siątka stoi tu, z wózkiem. Teraz tylko muszę pozamykać te drzwi nieszczęsne. O! Zamknięcie jest profesjonalne, bo wiecie, biorę wkrętarkę i wkręcam. A, patrzcie. Wczoraj, przedwczoraj były silne wiatry i wywaliło. Moment. No i były silne wiatry właśnie i to wywaliło. No i jeszcze trochę będę... Tutaj sobie wymyśliłem, że będę tak poprzeczki wstawię z drzewa, ze cztery. I tutaj będzie blachą obite z zewnątrz. Tak samo jak i prawie cała stodoła i drzwi będą zrobione całe z desek i obite blachą też. Ale kiedy to będzie? Myślę, że jeszcze w tym roku. Teraz pod budkę podjeżdżam. Wrzucam sprzęt i wio. Masakra. Trochę chłodem wieje. Ale nie na tyle, żeby nie jechać do lasu, nie? Paliwa sobie odlałem. Nie będę całej piątki brał, tylko wziąłem piątkę, ale pół piątki. Och, to jak zwykle. Jeszcze się nie nauczyły. O, i tak sobie pykaj, nie? Powietrza dobrze jest, wszystko jest. Mm, ładujemy się. Ładujemy się, ładujemy się. Tu muszę zamknąć. I tak, ładujemy się. Co, co ja muszę wziąć? Muszę wziąć to. Muszę wziąć to. Niewiele, ale wezmę. Kij, że śnieg. W lesie to zgarnę. Po co mam sobie na podwórku syf robić? Jak mogę w lesie. Yy. Klucz. Klucz to w sumie do, w nogę sobie wsadzę. O. Piła jest z naostrzonym, z ostrym łańcuchem, ale wezmę jeszcze jeden w razie coś. O. Ja w sumie piłę do środka.
O! I zaraz jadę, Nice będzie jechał rowerem do mnie. To on nie będzie zajeżdżał tu, tylko od razu do lasu. Żebym nie czekał na niego. Słuchawki. Na łeb. Jeszcze jeden łańcuch yy, i siekiera, tak? Yy, słuchawki, łańcuch, piła, paliwo, olej, siekiera. Yy, chyba wszystko. Liny nie biorę. Miejmy nadzieję, że, się, że nie będzie potrzebna. To to. No i dobra. To jedziemy. Zaraz będę w lesie. Kurwa, widzowie, mówcie mi drive mistrz. No nie z... O, ale krzywe, ja pierdzielę. Muszę się wziąć w ogóle za zwolnicę, bo tak mi skakał, piątka, gazu więcej, to tak kurwa telepało, tak skakał ten ciągnik, że aż mnie chuj strzelił i się będę brał za zwolnicę. <laughs> Za ogólnie kurwa most, most tylny do zrobienia, ale dobra, to szczegół. Mm, mówcie mi drive mistrz, bo nie zdążę, nie zdążyłbym nawet zredukować biegu, to na piątce tysiąc sześćset obrotów wyprzedzałem, znaczy to nie było wyprzedzanie, to bardziej było wymijanie, bo ten bus stał. Stał bus na poboczu, a ja go na piątce jeb, w tej i nazad i chuj. I w, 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 i wyminięty. Czy coś. Jakoś tak, co ja bym ciachnął, to mnie denerwuje. Mm, co my tu mamy? Osika? Kurde. Ale w tym lesie to osik od zasaja. Ale to kurde krzywe jest, ja pierniczę. Można byłoby w sumie położyć na te. O, na te drzewa położyć. To spadłoby wszystko. Ale to mi się tak nie położy. Tamto mi się kładzie. Lekki wiaterek jest. <sighs> Tą brzuskę można byłoby ciachnąć. O, w sumie to tutaj się wyciacha trochę. Można byłoby... O to suche. O, o to suche. O, to łosikę chyba zostawię. Te grabaczki chyba, czy to dębaczki? Ogólnie te cztery. Raz. Ej, dwa. Trzy, cztery. I to spadnie. I tą brzuskę i mamy pełny wózek. Ale tam jeszcze tyle lasu. Matko jedyna. Ile tu pracy prze przede mną. W sumie? To. To koci mnie najpierw zawrócić i pojechać w tamte, a potem sobie cofnąć. I tak zrobię. Trochę... Trochę mi to ciasno będzie, ale może jakoś się wyrobię. Dobrze, że dzisiaj nie jest za zimno. Nawet o, w tych rękawiczkach mi łapy nie marzną. Zwykłych roboczych. Dobra, jadę, nie będę wam tego nagrywał, to będzie mi łatwiej. Łatwiej mi będzie po prostu Kurde, wej dostałem. Ja pierdzielę. Ech, to. Nie będę wam tego nagrywał, to mi będzie po prostu łatwiej jechać. Patrzcie widzowie, jest już nice. Tnie o to. A mi kurwa o. To gówno się przechyla. Tutaj naddziabałem trochę, żeby piły w razie co nie straci, tylko siekierę. Siekiera tańsza. Kurwa klina wbiłem. O, rozpękł mi się, tam został klin, czyli nie ma prawa się wywalić. W tą stronę, da, na mnie teraz. Ale szmata nie chce polecieć i za oknem śnieg pada, jak to nice ujął. A ta kurwa nie chce lecieć. Obujam ją. Ej, nice! Dawaj pchniemy, bo się buja!
Dobra, czekaj!
Tylko trzeba będzie spierdalać, bo wierzchołek jest nad nami. Daj siekierę jeszcze.
Czekaj, moment, człowiek.
A, Nice'owi już w ogóle drzewo zdążyło zajechać w łeb. Jak łeb pusty? O, o to konkretnie. Jakoś mu zajebała, zawaliło. Jebane, o sik.
Elegancko.
Patrz, jeszcze będzie... E, nice. To ciachnięte, to, to. I kurde.
Chyba ci podnosi, człowieku.
I to, bo mi przeszkadza.
Nie, na razie dawaj.
Albo ta, ta brzuska.
Czekaj, daj powiedzieć.
Patrz. To i te trzy.
Nie.
Ta.
Dawaj na razie to posprzątamy i potem dopiero będziemy myśleć.
Czekaj, najpierw położymy tamto, bo w końcu walnie na nas. Ona się buja już.
Bo nas śpiewa, bujam się tak.
Poczekaj.
Czekaj chwilę na mnie, dobra?
Piłę na razie weź tam zostaw. Dobra, widzowie. Albo zaraz jakoś to się nagrywam.
Bo ty nie wziąłeś, nie?
Nie. Na chuj mielina. Jedną ręką też da się.
Mogę ja zaraz zapierdzielić?
Co?
Mogę zaraz ja walnąć?
Patrzcie, tu puste w środku tak jakby. Jedną ręką też da się działać.
Daj.
Masz, dziabnij ty, tylko kurwa uważaj.
No to s...
Pierdalaj. Wiem.
Dokładnie mówię, nie? To ja...
No gdzie mi kurwa na ścieżkę?
Gdzie? Gdzie tu uciekać? Brajeto.
Tu.
Tak, tu, jak to będzie się waliło tu?
Nie, ono będzie się waliło tak jak stoisz.
A góra?
A góra na nas.
No właśnie.
Weź trochę wyżej się setnij, nie tak.
Wiem co robię.
Chuja wiesz.
Kurwa. Stary styl ścinania drzewa. Kiedyś też dziabywały. Dawaj, dawaj, wal.
Jak na klinie się tylko trzyma.
No kurwa, właśnie tak. Dziab, nie piadol. No. No buja się. Czekaj, daj, ja spróbuję. Weź nagraj to.
Ej.
A ty spier...
Operator, dobry, dobry. Będzie co z tego dzisiaj, czy nie?
To kurwa nie tu jeździ. O. Tego busa na piątce wymijałem, pokaż widzom.
I złapię go chyba teraz, wiesz?
Kurwa szatańska.
Czekaj, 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 a to nie.
A ty kurwa nawet się wybić drzewo, drzewo nie chcesz.
No elegancko.
Kurwa.
Dobra, daj mi to, kurwa.
Dobra, wyłącz nagrywanie na razie.
Czekaj, no trzymaj.
Ech. To jest kurde tam puste w środku dalej. O, tylko trafić trzeba w drzewo jeszcze.
Ty, ale ono ci nie stoi na tamtą stronę.
No kurwa, właśnie nie wiem, czego tak się pochyliło.
To razu ci kurwa przestawić książkę.
Nie. Nie powinno sięgnąć. Czego ty pniaka psujesz, jak to nic nie da ci?
No niby nie powinno iść przez to chyba.
Dobra. Przezorny zawsze ubezpieczony, nie? Piłę trzeba trochę dać.
Bo na pewno się trzeba położyć tamtą.
No też mi się tak kurwa zdaje. Chuja piłę gdzie indziej postawię.
Nie, piłę przed ten, tam głębiej. Pamięci popraw.
Czekaj, czekaj, piłę położę tu, żeby na pewno nie sięgło. I zaraz ruszę. Dobra. Jedziemy, widzowie. Co?
Cofasz czy do przodu jedziesz?
Debil czy idiota?
No ja się serio pytam.
No kazałeś mi odjechać, żeby nie drzewo nie padło.
No ale jedziesz do przodu czy do tyłu?
No do przodu chyba, bo jak do tyłu to pod drzewo podjadę.
Ale kurwa, czy cofasz?
Chuj ci w dupę, jadę do przodu. O, patrzcie, limuzynę nice'a. O kurwa, jakiś chuj mi plecak tu rzucił.
O.
Podjechałem Fredryk, co to jest, kurwa?
Nie sięgnie, kurwa, zobacz! Downie ty, kurde. Dobra, czekajcie widzowie, jak położymy to, to się odezwę. Patrzcie widzowie. Leży tu. Zamiast tu. Bo wierzchołek trzymał tam. I dopiero z wierzchołka zaczęło spadać i poszło. Idź pan w ciul. Gówno jechan. O kurwa, pniaczek. Dobra, nice, ty cofnij. A ja to zacznę rozpracowywać. Dobra, lecimy z tematem.
No, ogółem to Alixon y, już nie, jak tu widzicie, o, o tu, o. A ja sobie kładę o tylko to malutkie takie. Wycięliśmy tego. Znaczy, no. Kto ciął, ten ciął, <laughs> e, no, wycięte jest tyle. O. To jest, no dosłownie jak moja łapa. No nie? A reszta to jest obcięta sikierą. Tu w ogóle to, to klin. Nie, to nie klin, jednak sorry, dobra, nieważne. Oj Boże, ale mówię, beka, beka, bo... W ogóle o to, że on miał lecieć gdzieś... Yy... Moment, klin był w tamto wycięte, to miał lecieć tam. A on poleciał tu właśnie. <laughs> Jeszcze wierzchołkiem się zaczepił na tym drzewie, na tym o. I lipo było ściągnąć to, ponieważ iż gdy... No bo tak, bo, by, bo było się zahaczone i tyle, nie? I było to ciężko ogarnąć. Tak samiec alfa wyrywa samicę. Zobaczmy, co ten osobnik będzie robić więcej. No, osobnik dobrze robi. Nie no.
I mamy widzowie. Pocięte. A, to jeszcze mogłem na pół. A, ale to już później. Wszystko pociachane. W prawie półtora metrowe kawałki. No nie, metr dwadzieścia myślę. No, metr dziesięć, metr trzydzieści mniej więcej kawałki są.
Metr dziesięć, metr trzydzieści nagle.
No tak mówię pomiędzy, nie?
Metr dziesięć, metr dwadzieścia, metr trzydzieści, więc spoko.
Mówię pomiędzy, debilu.
No dobra, dobra.
Dobra, my to nosimy.
I będziemy ciachać jeszcze brzuski i tam to nawet wam chyba pokazywał, z tego co widziałem.
Brzuski nie będziemy.
O, to musimy położyć, tą so sosenkę, bo dobrze się pali.
Brzuski nie będziemy.
Przeszkadza mi.
Nie? No kurwa, to zrobisz takie dziurę teraz? Patrz.
W jaką dziurę? No tak. To zatoczka ładna ma być. Kurwa, wiesz jakie to ułatwienie jest? A ja już kurwa widzowie bluzę ściągnąłem, o.
Jak kurwa zatoczkę?
No tu jest zatoczka. Jedziesz tam tą ścieżką i cyk, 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 cyk. I dlatego ja postawiłem traktor tak.
Chuj, mam inne myślenie niż ty.
No, pewnie głupsze. Hmm.
Nie.
To nie ja. <laughs> Mam świadków. <laughs>
Nie dałem spada. Trochę brzozę trzeba.
Dobrze, że widzowie to widzieli. <laughs> O kurwa.
Co?
Ale cudeńko.
Co?
Widzisz tą brzuskę? O kurwa, ja już wiem, z czego wytnę te baliki, kurwa, na ten. Widzisz to dużo? Sosie, sosenki jakie ładne. Sosny, o te sosny można byłoby pierdolnąć. Bo tamto. Też ładna. Mm.
To co mózg pierdoli.
Ja te. Ja sam będę wycinał. E,
A pokaż na chwilę siekierę.
e, wpisłem ją gdzieś tam. E, po co? Dawaj nosim. E, ja wiesz co sobie wymyśliłem? A dobra, to już nie będę widzom mówił. Zobaczą w swoim czasie. Ciachamy widzowie teraz to, co ostatnio zostawiłem. Znaczy nice ciacha. Potniesz to dzisiaj?
No chyba tak!
Utnij to w połowie! Jebnie ci w łeb!
Co?
No, my już z Nice'em załadowani w kabinie, ale się mała ta kabina zrobiła, ja pierdolę.
Siadam. Trzymaj.
Ale ten Nice kieruje, bo mi coś w biodro w biodrze strzeliło i płynnie biegów nie mogę zmieniać. I o, zobaczcie, Nice'a rower i pełniutki kurde wózek. Trochę brzozy, trochę tego suchego.
Ty weź gdzieś to trzymaj.
Co?
Trzymaj ten rower gdzieś.
Jak trzymaj?
Tfu, <laughs> trzymaj plecak.
<laughs> Dotrzymał.
Dobra, palim.
Dobra, lecim. Tylko uważaj na błotniki, bo one wystają, te od wózka.
Co?
Te błotniki od wózka.
Dobra.
E, kurwa! Daj trochę w lewo. Nie, no dawaj, idź po...
Dobra, kurwa, dam sobie radę.
A chuja se dasz! Dobra. O kurwa! No jedź, jedź, jedź.
Kurwa.
Widzisz belkę w górze?
Jaką belkę w górze?
No kurwa, tuz.
No widzę.
No jest za... No i debilu, żeś na pniaka najechał. Dobra, nie będzie mamy... O kurwa mać, co to do chuja?
Pniaczek!
Ja pierdolę, od chuja pniaczek. Żebyśmy kapcia nie mieli. Jak wyjedziesz, to pójdę sprawdzić. Widzowie, nareszcie nagrywam zakończenie do ostatniego vlogu z lasu. Drzewo już zrzucone tutaj, już część pocięta. Widzicie, nadziabane. Trochę tu, trochę tu. No i ostatnio pod wcześniejszym vlogiem było, że piła źle ustawiona, że nie umiem ciąć, bla bla bla. Wczoraj na live'ie też, że nie umiemy ciąć z Nice'em i tak dalej. No i to jest ewidentny dowód na to, że jednak z Nice'em umiemy ciąć. Wiem, że to drzewo nie jest takie jak trzeba, bo o, o, palca sobie mogę tu włożyć. Ale po co mam zdrowe drzewo yy, brzozowe albo dębowe marnować na naukę cięcia desek piłą, tą piłą, jak widzicie. Prowadnicę odwróciłem. Mm, i o, proste, czekajcie. Proste cięcie. Odpad do podziabania. Wiórów dużo. Najfajniejsze są, o, te wióry, takie długie, nie? Ale zobaczcie. No tutaj wiem, tam jest szersze, tu jest węższe, ale to taki pień po prostu. Bo tu jest spód, a tu coraz wyżej pień szedł. Zobaczcie. Tu nawet piłą wyrównałem wstępnie. To kwestia dwóch przeciągnięć po heblarce, która stoi tam. I mamy równe, równe drzewo, równego balika. To jeszcze ściąć. Patrzcie. Tu tak samo. Proste. Wyobraźcie sobie. Patrzcie do kolejną stronę. Prosta. Jeszcze to zetnę. I, i ładny kawałek drzewa. Ładna kantówka mi wyjdzie. Teraz już sobie złapię wymiar. W sumie nie ma, nie ma po co, ale tak na oko, na palec z jednej i z drugiej taką kantówkę sobie wytnę. Może mi się przyda. O takie drzewo to do, do niczego. Tu widać, gdzie prowadnica była. Takie drzewo do niczego zbytnio mi się nie przyda, ale tam o gniazdo kurom czy coś. To taka deska jak najbardziej się nada.
O, ja sobie je od razu odwracam. Tak jak ma być do cięcia. O, czyli tak, tutaj brzuszek wyszedł, ale to dlatego mm, tutaj piła weszła, to jakbym tędy szedł, bo ja idę od tamtej. To tutaj zaraz sobie odpalę i tutaj tak pociągnę i będzie ten brzuszek zlikwidowany. To jeszcze wytnę. I już. <laughs> No i będzie coś wycięte i będę ciął dalej. Jedno, drugie drzewo nauczę się ciąć. O. Tutaj już sobie nawet deseczkę jedną wyciąłem, tylko że o tu dalej, bo patrzcie. To było takie, to tutaj dalej dwa, tam gdzieś leżą. Uciąłem dwa kawałki, bo tutaj było takie bardzo, bardzo brzydkie. A tutaj to, to sobie jakąś ławeczkę mogę zrobić, do huśtawki, dzieciom czy coś. Coś, coś z tego wykminię. O, jeszcze tu sobie obetnę. Heblakę będę jeszcze trochę robił i się coś nada. Także to jest ewidentny dowód dla tych wszystkich ludzi, którzy twierdzą, że nic nie umiem, że nie umiem ciąć, nie umiem czegoś tam jeszcze robić. Mój dziadek był stolar, pradziadek był stolarzem i cieślą. No to widać, że chyba się w niego wdałem. Także w dzisiejszym vlogu to by było na tyle i widzimy się w następnych. Siema.